Życie jest walką. Jeśli nie jest walką, jest przegraną. Jeśli jest przegraną, jest śmiercią. Muszę iść dalej. Przede mną jeszcze długa droga. Nadchodzi noc, nurt jest silny, a przeciwnik głośno ryczy na mnie.
Watykan, dwudziestego czwartego czerwca tysiąc dziewięćset siedemnastego roku. Wojna rozprzestrzenia się na cały świat. Nie ma pokoju, nawet w Rzymie. Widziałem ludzi, którzy protestują, naśmiewając się z Kościoła. To wprost niewyobrażalne. Jak przeciwnicy wiary mogą być tak agresywni, zorganizowani i entuzjastyczni. I jakże smutny to widok, że my, chrześcijanie, jesteśmy tak obojętni i podzieleni.
Dlaczego mam iść pod prąd? Gdzie w tym wszystkim jest moje miejsce? Powinienem zatrzymać się na chwilę?
Mam jedynie stać i patrzeć? Czy płakanie i narzekanie to jedyne, co możemy zrobić? Nie. Każdy z nas ma obowiązek przeciwstawić się temu. Ten nurt tak wiele dusz niesie ku zatraceniu. Musimy coś zrobić. szesnastego października tysiąc dziewięćset siedemnastego roku. Wraz z sześcioma braćmi franciszkanami założyliśmy Rycerstwo Niepokalanej. Cel tego ruchu będzie bardzo prosty. Zdobyć cały świat i wszystkie dusze dla Chrystusa przez Niepokalaną. Ruch ten pociągnie wielu ludzi ku świętości w codziennym życiu i staną się narzędziem w rękach Niepokalanej, rycerzami jej armii. dwudziestego października tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego roku. Grodno, Polska. Ojciec generał pozwolił mi na utworzenie czasopisma Rycerz Niepokalanej. Pomimo choroby pracuję do późna w nocy. Lekarz powiedział mi, że długo tak nie pociągnę, ale to jest wszystko, co mogę zrobić. Nie możemy się zatrzymać. Wszystko to oddaję Tobie, Maryjo. szóstego października tysiąc dziewięćset dwudziestego siódmego roku. Niepokalanów. Minęło osiem lat od mojego powrotu do Polski. Dziś jest wielki dzień. Wraz z braćmi poświęciliśmy figurkę Niepokalanej. Na tym fundamencie zbudujemy miasto. Stąd nasza prasa rozprzestrzeni się na cały świat.
siedemnastego lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku. Każdego miesiąca rozsyłamy ponad milion egzemplarzy Rycerza Niepokalanej. Rozgłośnia radiowa nadaje audycję od dobrych trzech lat. Nasza wspólnota zakonna liczy ponad siedmiuset braci, a Rycerstwo Niepokalanej ma już ponad pół miliona członków. Mimo to oczywiste jest, że naziści nadchodzą. Prędzej czy później przyjdą i zniszczą nasze dzieło. Bracia się martwią, ale ja ich uspokajam. Niepokalana dała nam wszystko i ona to wszystko weźmie. Ona doskonale wie, co z nami będzie. My jesteśmy jedynie narzędziami w jej rękach.
Jeśli pozwolę, by nurt mnie porwał, to zginę. Nie, nie poddam się, nie ustąpię! Co powinienem zrobić? Co jest moją siłą i oparciem?
Wybrani zmierzają ku śmierci. Jezu, najwyższy kapłanie, Twoje życie nie zostało Ci odebrane, lecz oddałeś je z własnej woli. Mówisz nam, czyńcie to na moją pamiątkę. O Maryjo bez grzechu poczęta.
Módl się za nami, którzy się do Ciebie uciekamy. Życie jest walką. Jeśli nie jest walką, jest przegraną. Jeśli jest przegraną, jest śmiercią. Ale w tej walce jedynym zwycięstwem jest poddanie się. Poddanie się Tobie, Jezu. Jedynym prawdziwym życiem jest śmierć. Żyję, kiedy każdego dnia umieram dla siebie i nie jestem smutny. Kiedy umieram dla grzechu, dla pożądania, dla lenistwa i całkowicie oddaję się Tobie. Kiedy nie oczekuję, że to świat się zmieni, ale zaczynam zmieniać siebie. Kiedy moja walka nie jest jedynie moją i nie jestem sam, lecz jestem z Tobą.
Rycerstwo Niepokalanej działa do dzisiaj. Także ty powierz się Maryi i za jej wstawiennictwem walcz w dobrych zawodach.